Nigdy nie zrobiłem 20-0 FUT Champions. Zawsze przegrywałem albo 11 mecz, albo 15, 18, a czasami przegrywałem mecz numer 1 i nigdy mi się to nie udawało. Dlatego dzisiaj robimy challenge w 3 godziny. Moim celem jest zrobić 20-0 FUT Champions, a jeśli tego nie zrobię, to zaraz powiem ci, co się stanie. Przygotowanie rozpocząłem od meczów Division Rivals. Najwyższa elitarna dywizja, więc mecze były dosyć ciężkie. Udało się. Ostatecznie wbiliśmy najwyższą rangę, więc odebraliśmy też najlepsze nagrody. A, wcześniej zrobiłem ikonę i trafiłem Vidic, ale Vidic nie weźmie udziału w tym challenge'u. Bez sensu. Później były eliminacje do FUT Champions 9-0 i mecze 10-0. Chyba warto zobaczyć. Pierwsza brameczka, cyk. Ależ uderzył Dawid Ginol! Dawid Ginol! Druga brameczka, cyk. Ależ uderzenie, ależ zakosił, ty! Były też niepowodzenia. No ale wracając do tego bilansu, 20-0 to mój wymarzony bilans. Powiem szczerze, już pierwszy weekend miałem ogromne marzenie, żeby ten bilans zrobić, ale niestety zawsze było coś nie tak. Więc myślałem, myślałem i doszedłem do wniosku, że jeśli mam zrobić 20-0 FUT Champions, to tylko w pełni dużego wyzwania razem z wami. Dlatego poprosiłem moich znajomych, żeby przygotowali mi 3 wyzwania, które są zawarte w tych kopertach i przed losowymi meczami będę je otwierał i te koperty będą decydowały, jakie utrudnienie będę miał w najbliższym meczu. Eureka! No i wpadłem na pomysł, że w kolejnym challenge'u to ty dasz mi wyzwania i utrudnienia, które będą ze mną przez całe spotkanie, dlatego w tym momencie napisz komentarz, jakie utrudnienie mam wykonać w kolejnym tego typu odcinku. Przygotowania nie do końca szły po mojej myśli, ale przyszedł czas na relaks, dlatego przyszedł czas na otworzenie paczek. Ja lubię paczki, szczególnie paczki za najwyższą dywizję w Rivalsach, paczki za elitarną. Zaczynamy od ciekawszych rzeczy. A ciekawsze rzeczy to są piki. Ja wolę piki od paczek, a że mamy pika, to po prostu otwieramy pika i od... O matko, Dzikiewicz znowu! Ja cię kręcę, no nieźle. KONGO takie, że heja banana. Złota paczka na początek, check. Okej, nieważne. Mamy Nazario, co jest? Kurwa, Nazarenko. Dobra, paczka dwóch rzadkich piłkarzy. O. Okej. Paczka piłkarzy elektrum rzadkich. Hakuna Matata. Depoj. No i co? Teraz tutaj będziemy powolutku zmierzać w stronę słońca. Złota paczka premium. France, SP, Limor. Mega paczka! Mega paczka! Czy mega rozsadzi mi jelita? Chyba nie, bo są Niemcy. Bramkarz. Są ok.
Jest trap! Naprawdę, jest okej. Paczka za 100 tysięcy. Za elitarną dywizję czy tam za eliminację? No nie wiem. Oh yeah! Moon Jae-in. Wow! Paka za 50 tysięcy końców. Paczka rzadkich zawodników. Oh yeah! Banery są super, już jest dobrze. Ja cię kręcę, Szwajcaria, nice. Kolejna paczka za 50 tysięcy monet. Jestem w szoku, bo jest walkout! Oh yeah! Brazylia! Bramkarz! Ederson! Ale znakomicie. Moi drodzy, paka za 100 tysięcy końców, duża paczka rzadkich zawodników, daj coś. I będzie dobrze. Wow, walkout! Belgia? Napastnik! Lukaku! Dobra, skipuję to. No i sprawdźmy, Luka... Co? I co jest? Co tu się stało? I to jeszcze wymiennych, Ale KONGO. No jest Lakaka, tak, jest Lukaku, jest znakomicie, że Lukaku wyleciał, ale jest tu tyle Zaha. Okej, przyszedł czas na omówienie naszego challenge'u, czyli co się stanie, jeśli nie zrobię 20-0 w 3 godziny. Otóż, jeśli challenge'u nie zrobię, to jednemu z was rozdam te oto słuchawki, tylko że nowe oczywiście, od partnera kanału Rokata, Syn Pro, topowe słuchawki. I żeby wziąć udział w konkursie, wystarczy polajkować ten film, zasubskrybować ten kanał, no i napisać komentarz z tym utrudnieniem, które mam wykonać w kolejnym odcinku. Challenge będę wykonywał takim składem. Był Vidic, ale no Vidicza, tak jak mówiłem, nie ma. Vidicza nie ma. Na obronę wjechał za to Lucio, czyli najlepszy środkowy obrońca w grze, w mojej ocenie. Mega szybki, mega zwinny, no topowy obrońca. Obok niego jest Van Dijk, też prawdziwa petarda wśród środkowych defensorów. Na prawej obronie jest João Cancelo w formie, no bo jeśli ja mam zrobić 20-0, to ja też muszę być w formie, więc mój zawodnik na prawej obronie też musi być w formie. Taka tutaj delikatna zależność. No i na bramce syn Aliego, Alisson. Cała reszta się nie zmieniła, prawa strona Dembele, lewa strona Ginola, środek pomocy to jest Valverde i Vieira, atak Cristiano Ronaldo i Kylian Mbappé. Czy ten skład podoła? Zobaczymy. No dobra, ja już jestem przygotowany do wyzwania. Delikatnie się stresuję. Zostaw lajka, jak mi kibicujesz. A, no i pamiętaj, że partnerem kanału jest Superbet, czyli legalny w Polsce bookmacher. No i z kodem lisekhd przy rejestracji masz bardzo fajne bonusy, a kuponik, który na dzisiaj postawiłem, wygląda następująco. Pamiętaj, że zakłady bukmacherskie są dla widzów pełnoletnich. Okej. Stoper przygotowany, więc lecimy z pierwszym spotkaniem, ale zanim to dostałem info, że mam otworzyć pierwszą kopertę i zobaczmy, co w niej jest. A, okej. Po każdej straconej bramce zrób 10 pompek przez całe FUT Champions. Wow! Coś czuję, że tutaj klata zapłonie. Okej, w lewym dolnym rogu będzie ilość pompek, jaką zrobiłem od początku mojego challenge'u, a w prawym dolnym rogu będzie upływający czas, który pozostał mi do ukończenia tego challenge'u. No i tutaj widzisz mój bilans. Lecimy. Ależ golissimo, Kylian Mbappé, let's go! Jedziemy, 30 pompek.
Będzie 30. Okej, nasze koło fortuny, którym byliście wy, decydowało, że lecimy z kolejnym challenge'em, kolejne utrudnienie. Utrudnienie numer 2. Rozpocznij mecz od straconej bramki. Okej, lecimy. Ale tutaj bez pompek jak coś, żeby było. Dawid Ginold! Tak jest, jest! Chyba będzie rage quit. Dobra, mamy meczyk bez pompek, nice. Ajajajajaj! Tak jest, Cristiano Ronaldo, let's go. Tak jest, Dembele. Tak jest, Cristiano. No nie. No i kolejny raz, koło fortuny nie zawiodło. Utrudnienie numer 3. Zagraj mecz z zasłoniętym prawym okiem. Tak to wygląda. Tak jest, Ginol! Tak jest! Brawo, wyjdź! Tak jest! Pięknie! O matko, aż dziwnie normalnie się tutaj ty. A, szybka przypominajka. Zostały ostatnie miejsca na treningi 1 na 1 ze mną na Patreonie. Jeśli jesteś zainteresowany poprawą swojej gry, graniem lepiej i wykorzystywaniem bardziej swojego potencjału, to zobacz link w opisie. Mój Patreon jest dla ciebie dobrą opcją. Wracamy do kolejnych pompeczek. Okej, bilans mamy cudowny. 19-0 to jest to bilans klasowy, klasa światowa, ale 2 godziny 55 minut. 5 minut mamy na rozegranie 20 meczu, a mecz normalnie trwa 12. Z przerwami nawet 15. Więc jedyny mój plan na to spotkanie to sprawić, żeby oponent zrobił rage quita. No nie, no taki mecz o 20-0 to miały być emocje. Moi drodzy, mamy to. Pierwsze historyczne 20-0. Coś pięknego. Naprawdę, nawet nie wiecie, jak się cieszę. Nawet nie wiecie, jak się cieszę i jeszcze do tego udało się osiągnąć, zrobić challenge, czyli zrobiliśmy to w niecałe 3 godziny. I wiecie co? Te słuchawki, które mam w tym momencie na sobie, rozdam w kolejnym odcinku, gdzie otworzę nagrody za 20-0 FUT Champions na moim koncie. Do tego dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć taktyki, formacje i wytyczne, którymi zdobyłem te 20-0. Wow!